Shadow tydzień nam się zrobił. Do 17 sierpnia możecie usunąć frustrację ze swoich Pokemonów w trakcie eventu Takeover. Jak znaleźć najlepsze ataki do Pokemonów, możecie znaleźć na tej stronie. Dodatkowo więcej teamów R respi się na mapie, czy to poprzez pojawienie się balonów, czy pokestopów. Z Giovanniego możemy dodatkowo teraz złapać Shadow Giratinę. Jeśli chodzi o rajdy, nie jest jakiś rewelacyjny Pokemon, ale warto mieć go w kolekcji. A w weekend 16-17 sierpnia od godziny już 6 rano do 20 wieczorem 17 na rajdach będziemy mogli spotkać Shadow Kyogre, która będzie mogła być Shiny, czyli Shadow Shiny Kyogre. Co ciekawe, Shadow Kyogre będziecie mogli spurifyować i zrobić jej wtedy Primal wersję, jeśli macie energię, ponieważ Shadow nie może być w wersji Mega, ale możecie ją spurifyować i wtedy zrobić sobie fajną wersję Primal. 16 i 17 sierpnia także będziemy mieć dodatkową przepustkę, jeśli chodzi o rajdy, czyli jeśli 15 sierpnia zachowamy przepustkę pomarańczową, to przez weekend będziemy mogli zrobić łącznie 5 darmowych rajdów. Shadow Kyogre warto polować, ponieważ jest to top 3 Pokémon wodny, jeśli chodzi o rajdy.